Moi drodzy, każdy z nas wie i pewnie na różne sposoby, w różnych momentach życia tego doświadczaliśmy, bądź cały czas doświadczamy, że niestety tak czasem jest, że Boga się boimy w taki zły sposób. I tak bardzo często jest, że ci nasi najbliżsi, którzy nam dają start w życie, wcale nas tak dobrze w tym kierunku nie ustawiają. Pan Bóg patrzy, ale patrzy nie w taki sposób, by cię przyłapać na tym, co ci się w życiu nie udało. Pan Bóg nie patrzy w taki sposób, żeby potem powiedzieć, a nie mówiłem. Pan Bóg nie patrzy w taki sposób, żeby ci wytknąć, jak to Bóg ze wszystkimi detalami, co ci się nie udało, to co jest twoją słabością, grzechem, nędzą, żeby ci potem dać taki rachunek do zapłacenia. Pan Bóg patrzy, ale w taki sposób, że to Jego spojrzenie budzi do uwielbienia. Bo o tym jest ta dzisiejsza Ewangelia. Pan Bóg patrzy i widzi uniżenie. Widzi dziewczynę, której postanawia zaufać w taki sposób, że składa w jej ręce i w jej serce zbawienie całego świata. I od jej decyzji to wszystko zależy. Kiedy ona mówi tak, to jej radość jest wielka, tak wielka, z tego, że została dostrzeżona w jej uniżeniu, że zaczyna śpiewać. Moi drodzy, jeśli się zastanawiacie, po co tutaj dzisiaj jesteście, to być może odpowiedzią na to pytanie jest po to, żeby Pan Bóg zobaczył w moim uniżeniu, w mojej nędzy, w mojej tęsknocie, ale też w mojej radości, w moim zachwycie, w ucieszeniu się tym, co robię na co dzień, że to są małe czy wielkie rzeczy. Jestem tu dzisiaj po to, żeby dać się zobaczyć miłości. Miłości, która odmienia życia i która nadaje temu życiu sens. Każda opowieść o miłości, która dostrzega człowieka w jego uniżeniu po to, żeby go wywyższyć, jest jak historia tej, która powiedziała tak, bo zachwyciła się tym, że została ukochana. Jeśli zadajesz sobie pytanie, po co tutaj dzisiaj jesteś, to po to, żeby dać się zobaczyć. Dać się zobaczyć miłości, która nikim nie gardzi, która nie dzieli ludzi na lepszych i gorszych, która nie jest podejrzliwa, która nie zazdrości, która nie potępia, która nie wytyka palcami, nie mówi, ty możesz być kochany, kochana, a ty już nie. Która nie gardzi nikim, która dostrzega najpierw tych, którzy są odrzuceni, którzy cierpią i według ludzkiego porządku na nic nie zasługują. To jest prawdziwa miłość. I ta miłość tak nas ukochała, że stała się jedną z nas, jednym z nas. I ty też jesteś częścią tej miłości. Jesteś tu dzisiaj po to, żeby to usłyszeć i żeby tego doświadczyć. Amen.